My enemies are many, my equals are none.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Banished. Dzisiaj lecimy dalej, w tym samym mieście w sumie co ostatnio. Co się zmieniło? To tyle, że tu jest targ wybudowany i bliżej żarcie dochodzi. No i tu jeszcze jeden domek, który jednak jest pusty, będzie wybudowany. Dzieci ma nam urodzić się 10, a czyli jest na razie 10, a... Oj, problem z drewnem. Powiem wam, dużo tu problemów często jest. Czy to z drewnem, czy z czymkolwiek. Ale zaraz zrobimy coś pięknego, coś wielkiego. Karczujecie tu lasy. Niech nazbiera się tego foga, czy tego, czego to tego. Nie loga, bo log to są zwykłe drewno. Co on tu tworzy? No nic, mniejsza o to. On tworzy do palenia drewno. O, tu już jest dwóch ludzi. Za niedługo będzie coraz mniej, coraz mniej tych ludzi, ale to już taki urok. Tu też powstało trading post, w razie czego jakbym potrzebował coś. Na razie nie potrzebuję, więc nie ma źle. Tu jest farmer, tu jest dziecko jakieś. Też masakra. Nie ma tego drewna na opał. Źle, źle, źle. Co by to jeszcze można było pokazać? No w sumie tu już nic. Bo tu tylko trzeba czekać na ludzi i coś kombinować. Forester jest jeden. Więc damy drugiego, może będzie szybciej. Fishermanów też jest mniej. Farmerów też mało, mało jest tego wszystkiego, ale dobra. To stąd wychodzimy. Tutaj sobie zapiszemy gierkę, oczywiście na tym. Pokażę wam jeszcze inne moje miasto, czyli Loda. I które to było, tylko teraz nie pamiętam. To pokażę wam inne save'y. Jak mi tutaj w innych miejscach idzie.
Bodajże to jest to, ale zobaczymy. Nie pamiętam teraz. Zobaczymy, bo mam jedno takie miasto, w którym no w miarę fajnie mi idzie, tylko z żywnością są takie problemy, że ja pierniczę. Ale to już ciężko. To jest tutaj? Nie, to też nie jest to miasto, ale też wam tutaj pokażę. Tu mniej więcej jak widzicie jest pełno drewna na opał. Dużo ludzi, więc można by było pobudować w sumie domki. Ale jak widzicie... Aha, domki pobudować, ale jak widzicie food limit jest, nie nadążają. Nie nadążają naprawdę z żywnością, co mnie bardzo zaskakuje. Dlaczego? Skoro podobnie jest stworzone inne miasta. Getter's Hut. Czy to jest już tu? Ta już jest stworzona. No i tu są takie właśnie problemy z żywnością największe. Zawsze wyrabiały te chatki rybaka. Teraz już tak nie wyrabiają. I to jest najgorsze. Tutaj też jest dosyć ciekawa mapa. Duże jeziora. Rzeki tu też mamy. Dużo surowców naturalnych. Ale jezior tu naprawdę dużo. Ja oczywiście gram na poziomie medium, więc nie wiem, czy to od tego zależy. No już tu ich trochę rozdzielam. Te dwa budynki w zupełności starczą. Będzie więcej ludzi, no ale co z tego, jak będzie więcej ludzi? Dobra, dajmy farmera jeszcze jednego. I stwórzmy tutaj orchard. Tych drzew tu potwórzmy. No i tym już brakuje żarcia. I to jest najgorsze. Oni mogą się rodzić, tu dzieci robić, a im brakuje żarcia. No pekan. I tutaj automatycznie jedna osoba już jest przeniesiona. Oni tutaj mniej więcej będą chodzić od tego do tego. Jak to zauważyłem w innych grach. W 94% jest zasiane. Ostatnio fasolki 1196. Zobaczymy, jak będzie teraz. Może będzie więcej. O, 99. Zasiane. Trzech se dobrze radzi. No i mamy... No i tu już zbierają. No i te zbiory są w miarę szybko, a naprawdę mają problem W tym mieście z jedzeniem. Dobra, zaś nie popatrzyłem, jak jest z czasem, ale to sobie zapiszmy. Tym razem to nie było to, to jest na tym zapisie. A wczytamy jeszcze inne. Chcę wam pokazać więcej tych miast, jak tu mam zbudowane. Dobra, loadnijmy sobie teraz to. Tego jeszcze nie widzieliście bodajże. Bo ja tu nie gram może tak często, ale jak mam czas, to sobie zagram. Spojrzę na te gierki i próbuję coś się uczyć. O, tutaj zobaczycie, tu mam wielki problem. Mam 43 ludzi, 6 się uczy, 7 dzieciaków. I co? Żarcia malutko. Naprawdę, nie wyrabiają się z tym żarciem ludzie. Wszędzie do żarcia jest pełno, naprawdę pełno ludu. Ale nie dają rady. I to jest tu najdziwniejsze w tej rozgrywce. Nie wiem, czy tu Getter's Hut jest. Też jest. Patrzcie, oni pełno tego, pełno, naprawdę pełno tego żarcia przynoszą, non stop. A życie tych citizenów jest bardzo niskie. Tu nie wiem, czy to jest taki spowodowane taki urok tej mapki, tej gry. Ale naprawdę, ci wszyscy robią, co mogą. Więcej już praktycznie nie mogą zrobić. Jeszcze w sumie to bym mógł. To bym mógł dać, ale gdzie? No, chyba że tu. Tu bym mógł może zbudować. Razem z drogą. Tak by było najlepiej. Niech już budują. Ale nie ma ani drewna, ani nic. Nic nie ma. No to drewno proszę mi wycinać. A nie to. Tylko tutaj drewno mi proszę wycinać. Wycinka drzewa. Zapraszam. Tu jest iron. No kamienia nie mam skąd wziąć. Powiem wam. O, stąd mam kamień, mogę wziąć. Stąd kamień. I dobre będzie. Jeszcze przydałby się iron, czy nie? Czy jest to jakiś? Jest. Tak przybliżymy tak z bliska, zobaczycie, jak mniej więcej to wygląda. Co oni tu sadzą? Pepper. Czyli bodajże pieprz. No dobra. Następnym razem dajcie squasha. Może to coś da?
Ale ja już mam to. Więc to przydałoby się zlikwidować. Nie cancel renovation, tylko cancel build. Czyli nie potrzebuję tego ze względu na to, że mam. I mi tu pracuje już trzech. Dobra, tego nie zauważyłem. Pastucha nie zbiorę, ze względu na to, że nie mam tutaj. Raz widziałem tylko. Chyba w samouczku był pastuch. Ale to on mi wziął zwierzęta z mapy, z okolic. A powiem wam, no tu w okolicach żadnych zwierząt oprócz jeleni nie widzę. O, przybyła ta łódka, spowolnimy to. Mają coś, bo ja tutaj w sumie kupowałem żarcie. Ale chciałbym też na przykład kupić. Spowolnijmy. Niech to idzie tak. Ja bym chciał kupić na pewno jakieś. No kurde, tu nic takiego ciekawego. O, chickeny. Chickeny, chickeny. Jakbym mógł kupić chickeny? Na pewno zróbmy, czekajcie, zróbmy to. Pastucha zbudujemy. Niech budują pastucha, a tu kup mi te chickeny, jak się da. Powiem wam, że nie wiem za bardzo, jak tutaj kupować. Auto purchase, no to owoce na pewno. Order, mam zamówienie na chickeny. A czy je kupię, to nie wiem. Bo szczerze tu nie widzę nigdzie. Ale jak się uda. Jak się uda, to naprawdę może być plus. Tak, drewno już zebrali. Ale tego drewna zaś nie ma. Dobra, dawać mi to. Koście to wszystko. I mnie nie denerwujcie. Dobra, i przyspieszamy do fulla, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy będę miał te chickeny, kurczaki, czy nie. Jak będę miał, to plus. Jak nie, to minus. No, szybciutko z tym. Mam dwóch builderów.
Oj, zginął mi farmer w przyrodzeniu. Lipa, lipa. Stona nie mam. Ale to też tak ciężko. No, powiem wam, żarcia mi trochę wzrosło. I to się może na plus dać. No, tylko to już mi pokazuje rezerw food. Mało, ale dlaczego tego nie robią? No, zima przyszła. Najlepsze, że nie wyrobiałem się z takim małym pastwiskiem. Wszędzie jest full. No, przysłaliby tu drewno. Szczerze, to mnie wkurzać zaczyna, że tam drewna nie ma. Przysłanego. A drewna tu coś jest. 16. Dobra, teraz zbierają drewno, może je tam zaniosą. No, jest tu full drewna. Dajecie, dajecie, bo może przy was zobaczę, jak to z tymi chickenami jest. Może ten chickeny kupiłem czy coś, nie wiem. Szczerze nie wiem, bo on odpłynął. Zamówienie miałem na chickeny. Nie mam. Czekajcie, dam tu na pewno człowieka. Coś. Dobra, mniejsza o to. Zamówienie tam na chickena było. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Stone'a nie, jakbyśmy tu nie sprzedawali, ale gdzie tu jest fiszki? Dobra, mniejsza o to. No to w tym momencie tu tego nie zobaczymy, ze względu na to, że nie mamy po prostu chickenów. Nie mamy żadnego zwierzęcia, co utrudnia nieco pracę. No to w tym odcinku będzie to wszystko. Może w kolejnym się już uda z tym zrobić i ten kurczaki będą już zamówione. Nie wiem, kiedy ta łódka przypłynie. Skąd ona w ogóle przypływa? Gdzieś stamtąd z daleka. No stąd na pewno nie, ale skądś ta łódka przypływa. Jeżeli ona będzie i będą te chickeny, to będzie świetnie. Jeżeli nie będzie, no to będzie źle. Zobaczymy, zobaczymy. No to w tym odcinku to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz, trzymajcie się. Cześć!